Czy jest możliwość się gdzieś ustawić.
Ale patrz, no trochę pełno, co?
Ale tu widzę, to może być problem.
<laughs> Mamy kartę, jak na wyborach Miss Polonia. My jesteśmy przeciwni niemiecia papieru toaletowego w toalecie.
Nie wolno mi się kąpać, bo są godziny sprzątania.
Plan tego kempingu. Macie wjazd z recepcją. No.
I dzisiaj rano było wielkie sprzątanie, czyszczenie, odkurzanie, mycie.
No. A pod jakim względem?
Pod względem takim, że jest lepsze.
To zapraszam cię do sklepu. Idź kup.
Parawaning.
Parawaning. I słuchajcie.
Ja pierdzielę, nie wiem, co tu się wydarzyło w tym Dźwirzynie, ale tu po prostu pierwszy raz się spotkałam z czymś takim.
Tak. Parawaning.
Wszędzie.
Dzień dobry. Ja właściwie już chyba wieczór.
Piękny, słoneczny wieczór.
Tak, jest po 18 już, słuchajcie. Witamy was na naszym kolejnym vlogu. I tym razem zabierzemy was znowu nad morze. Gdzie jedziemy?
No bo my mamy blisko nad morze, więc dla nas to nie problem wieczorem wyskoczyć nad morze na weekend, a tym razem wybraliśmy taką miejscowość jak Dźwirzyno.
Tak. Dźwirzyno. Ja tam nie byłem, Iza tam była.
Jedziemy. Tak, bo ja tutaj te miejscowości często odwiedzałam weekendowo też. Ale co miałam powiedzieć? No jedziemy na kemping. Nazywa się kemping Biała Mewa. No taki jeden z większych kempingów chyba w Dźwirzynie, bo są z tego co widziałam, to chyba są trzy. Ale no jedziemy na tą Białą Mewę. Dzwoniłam do pana, pan powiedział, że no raczej powinny być miejsca, żeby się postawić. Nie ma parcel, każdy stawia się jak chce. Ale czy będą te miejsca? No jeszcze możemy się zaskoczyć, no okaże się.
No to się okaże.
No także
Mamy jeszcze, przejechaliśmy już Kołobrzeg, mijamy Grzybowo, tak właściwie. Mamy jeszcze około 4,5 kilometra i zaraz podjedziemy właśnie pod kemping.
no, dokładnie podróż, droga nam jakoś tak szybko zeszła. Ostatnio nad tym morze tak nam szybko zlatuje. Jakoś się nie dłuży, wsiadamy, pyk, zaraz wysiadamy.
Ty, słuchaj, bo mamy już teraz te dwie eski.
Fakt, że ja całą drogę gadam, więc ten czas też <clears throat> szybciej leci.
Mhm. No.
Ale no fantastycznie się ostatnio jedzie nad tym morzem.
Ale słuchajcie, mamy dwie eski. Najpierw jest S3, później jest S6 teraz, więc w czym problem? No to chwila, moment jesteśmy.
No, Dźwirzyno.
Dźwirzyno. Zobaczcie, tu się właściwie ciągną te ścieżki rowerowe w sumie od samego Kołobrzegu, nie?
Tak.
I pewnie tam przed Kołobrzegiem też, nie? Także...
I za Kołobrzegiem i cały czas trasa nadmorska to jedna wielka, długa ścieżka rowerowa, także fajną można zrobić sobie przejażdżkę na cały dzień.
Tak, także... A zobacz nawet ile tych ludzi jeździ tutaj, jak na rowerze.
No.
Co chwilę. Nie no, nie przepuści mnie, no nie. O Jezu, nie mógł wcześniej dać?
Przepuści. Dobrze zrobił. Szkurwa.
Słuchajcie, o patrzcie, biała mewa. Teraz co mam zrobić?
Idź się zapytaj, czy możemy się gdzieś ustawić na weekend.
No ale chyba mogę wjechać, czy nie?
Nie wiem.
Recepcja jest tutaj na wjeździe, także musimy stanąć sobie tutaj i się dowiedzieć w ogóle, czy jest możliwość się gdzieś ustawić.
Sobie staniemy. Ale patrz, no trochę pełno, co?
Ale tu widzę, to może być problem.
<laughs> Pani tylko wzięła nasze nazwisko, ile osób, pies, nie pies, dzieci i kazała nam się po prostu przejechać i poszukać sobie jakiegoś miejsca i wtedy wrócić. Więc wjeżdżamy na kemping.
Powiem,
Więc tak jak mówiliśmy, mamy sobie wjechać <laughs> i poszukać miejsca i...
wygląda to przerażająco jak na razie.
Ale to jest, powiem tak, w cholerę ludzi jest. Po prostu w cholerę. Nie spodziewałem się, że w Dźwirzynie może być tak w cholerę ludzi. Nie?
Dobra, jedźmy.
Słuchajcie, mamy takie miejsce tutaj na samym końcu kempingu. Tam sobie z drugiej strony po prostu rozłożymy rzeczy. Samochód tu sobie spokojnie przejedzie, jakby co. No jest tutaj troszeczkę ludzi, chyba że chcesz na słońcu bardziej. Czy tam, może być, nie?
O, daj spokój. Powiem ci, zobacz, co tu się dzieje.
Tak, może być.
<clears throat> Jezu, co ja mam taką chrypę?
No. No masz chrypę.
Zobacz, co tu się dzieje. Tu jest tak poupychane.
No, ja powiem ci, jestem naprawdę... Bo patrz, na przykład tutaj można byłoby też... Tak, patrz, są mi.
Ale zobacz, tu jest jakaś moda. Wszyscy są ogrodzeni parawanami.
Tak, tak.
Tego nie było na innych kempingach.
No, tego nie było. Ty, jak normalnie...
Wszystko było...
Kochanie, ja się czuję, jakbyśmy byli normalnie nad morzem. Parawany, tak, piach.
Tak, bo te parawany robią tą robotę, wiesz?
Tak, <laughs> te parawany robią swoją robotę, no. Więc co, na razie wracamy. Zarejestrujemy się, zobaczymy w ogóle, gdzie tu jest, wiesz, gdzie tu jest toaleta?
Tak, wiem, przecież ja tu pierwszy raz jestem.
Aha, no jak, mówiłaś, że tu byłaś, czy nie?
Na tym kempingu?
Nie?
Nigdy w życiu.
Aha.
Byłam w miejscowości Dźwirzyno.
Aha, ale ty, czuję grilla.
Przejeżdżałam rowerami.
Czuję grilla.
Tam masz toalety chyba i jakieś umywalki.
A, teraz zobaczymy. No, tutaj są, tak. I to numer 3. Zauważyłem, że bardzo dużo to jest takich samochodów na poznańskich numerach. Są oczywiście inne, tak? Ale jakby ta grupa poznaniaków się tutaj po prostu wybija. PO, PY, PZ to tutaj naprawdę co drugi albo co trzeci taki samochód jest. Czuję się trochę jak na takim ośrodku bym był czasowym za komuny.
Dawnych czasów.
To nie to, że to jest jakoś gorzej, bo tu wszystko jest zadbane, ale tak się po prostu czuję. Słuchajcie, załatwiliśmy wszystko. Mamy kartę, jak na wyborach Miss Polonia. 208 zł z opłatą klimatyczną wyszło. Także nie jest jakoś mega drogo, tylko my prądu nie wzięliśmy. Ale powiem wam, że ruch na przykład w samej tej recepcji to po prostu tam co chwilę babka tylko weszła, to robi opłatę. 4000 coś tam. To ile musiała tu stać, co? Ty no 4000 to chyba z 2 miesiące.
Nie wiem, miesiąc.
No bo ja stówę zapłaciłem za dzień, to musiała z miesiąc.
Kawałki.
Nie, myślę, że taka po zniżce wtedy jest, może i jest są 2 miesiące. Czyli na przykład do sierpnia sobie zapłaciła tutaj.
No, ja powiem szczerze, że od czegoś takiego, znaczy nie jestem zwolenniczką takiego, nie wiem, no czy zagęszczenia to swoją drogą, ale że tak się ustawiam na miesiąc czy dwa.
Z takiego zagęszczenia, to chciałeś powiedzieć? No. No ja nie, ja zdecydowanie wolę gdzieś jeździć.
No nie, ja myślę, weekendowo super.
Tak, weekendowo, tak.
To nie jest kamper?
Który, tamto?
No.
Ja myślę, że to jest przyczepa. Wiesz, taka długa przyczepa, coś mi się wydaje. A może my taki jakiś sektor tańszy mamy? G51.
Bo jak powiedziałeś pod płotem, to pani mówi, a to trzeba tak
Tak. A dobra, tam to, dobra, te takie co tam. A widzisz, tam jest normalnie dyszel. Taki co tam nam ledwie co płacą, dobra tam. Macie. Ale słuchajcie, już pierwsza niespodzianka. Przyszliśmy do toalety i nie ma papieru toaletowego.
Nie ma nawet pojemnika na papier.
<laughs> Więc musimy się wrócić po własny papier toaletowy. Stąd może ta cena jest 98 zł tylko, wiesz?
Nie, ale to ja uważam, że w dzisiejszych czasach jest to przegięcie.
Ale ty, Iza, jak se policzysz, ile to osób musi wejść, to idzie tona papieru toaletowego dziennie.
Ja rozumiem, no to niech se doliczą do ceny, powiem ci tak, no.
Uwierz mi, uwierz mi.
A teraz każdy z własną rolką idzie do...
Generalnie, słuchajcie, pierwsza krytyka. Nie ma papieru toaletowego. Jeszcze się nie spotkałem z kempingiem, żeby nie było.
Ja też, ja na najgorszym czeskim tym...
Na najgorszym czeskim, najtańszym kempingu był papier toaletowy, nie?
No.
A tutaj nie ma.
Także od razu wam uczulę, że jak tak będziecie z buta szybko chcieli skorzystać z toalety, to niestety bez papieru.
Tak. To się nie uda. To się nie uda. To jest poważne przedsięwzięcie. Także jak chce nas ktoś skrytykować, to zapraszamy. My jesteśmy przeciwni nie miecia papieru toaletowego w toalecie. I powiem wam, że weekend uważam za otwarty.
Tak.
Naprawdę, ale naprawdę po tygodniu takiej pracy to jest fajnie wyjechać.
Nie.
I jest wiele osób, które w życiu by tak nie wyjechały, ale jest bardzo dużo osób, zresztą my się w sumie dowiedzieliśmy pierwszy raz 2 lata temu, że jest bardzo dużo osób, które właśnie tak spędzają czas.
Ale co jest jeszcze fajne, mając kampera, że przychodzi weekend i tak naprawdę wiemy, że gdzieś wyjeżdżamy.
Nie? No.
Nagle sobie tam mówimy dźwirzyno, albo mówimy Dziwnówek, albo coś.
Tak.
Nawet jak nie będzie miejsca, słuchajcie, na kampingu, bo też się tak może zdarzyć, to równie dobrze tym swoim domem możecie stanąć na parkingu i też się przespać, rano pojechać gdzie indziej, gdzieś się zawsze stanie.
Właściwie dokładnie. Gdzieś byśmy znaleźli miejsce jakieś. No.
Ale to jest fajne, że co weekend wiecie, że gdzieś się pojedzie.
No.
No, teraz rezerwować gdzieś.
Ale słuchajcie, przejeżdżaliśmy chyba przez Grzybowo, nie?
Tak.
Był ten parking.
No.
Jest bardzo dużo blokad jednak dla kamperów.
Jest.
Ja rozumiem na przykład, jeżeli chodzi o takie zabezpieczenie, żeby po prostu tam nie biwakować. To jest logiczne, no jest parking, to nie po to jest. Ale jednak do zatrzymania się kampera uważam, że to jest tak trochę nie ten. Powinno po prostu przyjeżdżać ktoś, sprawdzać. Jeżeli jest kamper, to biwakuje, no to wiadomo, no to powinno być jakieś tam, nie wiem, kary czy coś tam. Ale do zaparkowania, no kurde, no przecież to taki sam samochód jak każdy inny.
Dlatego my jesteśmy właśnie tutaj. A nie wiem, czy mówiłem. Jeżeli nie mówiłem, to powtórzę. Albo jeżeli mówiłem, to też powtórzę. 208 zł, czyli z opłatą klimatyczną, czyli słuchajcie, 104 zł bez prądu. Można odpoczywać? Można. Nie kilkaset złotych, nie?
No 1000 parę zawsze wychodzi za weekend.
Słuchajcie, paliwo, jakbyśmy przyjechali samochodem, też byśmy musieli zapłacić, więc tak naprawdę to jest właśnie tylko ta różnica na tych zakwaterowaniu. My mamy...
Dlatego można sobie pozwolić na co weekend wyjeżdżanie, bo
Tak. Tak. I my tak zamierzamy właśnie robić.
wiecie, 5 weekendów 1000 złotych, tak?
Tak. Tak.
Jeden weekend bez kampera w apartamencie ponad 1000 złotych.
Patrzymy. Tak. Tak.
No jest różnica, jest różnica.
Patrzymy pogodę, jest pogoda. Nie będzie pogody, zostaniemy w domu. Taka jest nasza filozofia.
Później jednak coś się wypowiemy na temat tego kempingu jeszcze.
No na pewno.
Opiszemy, jakie są nasze odczucia.
Ja myślę, że się jutro...
Czy jest fajnie, czy może jednak nie jest fajnie według nas.
Dokładnie. Dokładnie.
Zobaczymy, powiemy.
Dokładnie. Przejdziemy się jutro po tym kampingu. Pokażemy wam generalnie, jak to wygląda, jak wyglądają te sanitariaty. Może tu jest jakaś restauracja, o której jeszcze nie wiemy. Bo może tak być. Może tu, nie wiem, są kręgle. Może tu jest, nie wiem, sala dancingowa. To się okaże. Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Tak. No ja nie wiem, jak ją traktować po prostu.
Dopiero wstaliśmy. Właśnie kawę pijemy.
Znaczy, dopiero, słuchajcie, jest przed 8. <laughs> A my już jesteśmy na nogach.
Najlepsze jest.
Pijemy kawę. Ja pewnie pójdę coś pobiegać. I pójdziemy sobie zobaczyć, jak wygląda dźwirzyno i oczywiście wam to wszystko pokażemy.
A może zjemy tą rybkę jednak?
No, ja, słuchaj, na obiad bardzo chętnie, naprawdę.
No, zjemy rybkę.
Co jest, kochanie, czemu tak szybko wróciłaś spod prysznica?
Nie wolno mi się kąpać, bo są godziny sprzątania. I o 9:00 najlepiej nie przychodzić, bo do 9:00 jest sprzątanie, o 9:00 niech pani nie przychodzi, bo tu się nawet pani na prysznic nie wystawi.
To może proponuję, żebyś się wykąpała u nas.
No chyba tak zrobię.
No.
Więc wiecie, no dziwny ten kemping trochę od samego początku, ale no dobrze, no.
Od samego początku.
To jest kleszcz? Nie, się schował teraz. A szedł przed chwilą.
Nie wiem. Zabijemy cię tam. Teraz wam troszeczkę pokażemy tutaj ten kemping. Jego plusy i minusy. I zobaczcie, to jego z takich tutaj, powiedzmy, minusów. Tam na wprost mamy wejście. Teraz się obracamy. My stoimy tutaj na samym końcu przy płocie i jest ten piach.
I generalnie my nic do tego piachu nie mamy, ale to jest taki specyficzny piach. Jak wczoraj popadało, to on się zamienił w taki, nie wiem, taki piach z klejem. Po prostu tak się kleił do butów, że to po prostu była masakra. Wszystko było po prostu uwalone właśnie w tym piachu. Tu generalnie jest plan tego kempingu. Macie wjazd z recepcją. Jest właśnie ta droga przed chwilą, którą szliśmy. I jest druga, która też jest asfaltowa. To jest asfaltowa, no taka płytowa.
Lepszy komfort mi się wydaje tutaj, nie?
Tak. No jesteśmy właśnie w tej strefie G. No i naprawdę, uwierzcie mi, ten piach nie jest wcale fajny.
Nie?
On jest tak, jak jest sucho, to jest okej.
Codziennie rano.
Ale jak popadało wczoraj, to była po prostu katastrofa.
Wszystko się przykleja do buta i to wnosicie do wszędzie.
Tak. Taki jak piach z klejem.
No o Jezu, dramat.
Piach z klejem.
I dzisiaj rano było wielkie sprzątanie, czyszczenie, odkurzanie, mycie.
No. No.
No niestety, jak tutaj jest dłużej, tak, no to codziennie trzeba to ogarnąć.
No. Przynajmniej tutaj na tych obrzeżach. Na tych obrzeżach. Powiedzmy w tej strefie centralnej.
Ale tu na przykład znajomi stoją też, w tej alejce właśnie tutaj.
No. No. Przy tym domku.
No to oni już mają bardziej komfortowo, bo oni tutaj no nie mają tego piachu, oni mają trawę.
Właśnie o tym mówię, że właśnie w tej centralnej tutaj strefie jest dużo trawy i jakby nie ma z tym problemu, więc jakbyście tutaj sobie szukali kiedyś, no to na pewno nie G.
To nie G.
Nie wiem jeszcze jak F, podejdziemy tam może później. Ty, tu jest ten Iska, bo zaraz cię wygnam do domu, wiesz?
Dobra, okej, to już nie będę się śmiać.
Czekaj, bo tu jest gdzieś... Czekaj. Co to w ogóle jest? Jakieś centrum kempingowe? A, patrz, tu mają różne... Iza, patrz, mają jakiś sprzęt, który można kupić sobie. Myślisz, że taki stolik jest lepszy od naszego stolika?
Myślę, że tak.
A pod jakim względem?
Pod względem takim, że jest lepsze.
To zapraszam cię do sklepu. Idź kup.
No, chodźmy dalej.
Proszę. Od 17 zapraszają. Możesz tu przyjść i kupić.
No już za późno, kurde, a tak chciałam.
No. <clears throat> Ty, ale tutaj był ten taki... Jak to się nazywało?
Powiem ci, nasz stolik jest okrutny, bo wszystko na nim się zostawia. Wszystko wygląda, jakby w ogóle nie był czyszczony, a jest.
No wygląda kiepsko, no to jest fakt. No. O, tutaj jest te strefa kibica.
Co ten?
Tu mamy jakąś jadłodajnię. Tak, co oni mówili na ten temat? A, kogutek to jest.
Nie wiem, tutaj
Patrz, wieczorki taneczne są w kogutku.
strefa kibica.
Tak. Można się tutaj zajebiście bawić.
Dziś w Kogutku wieczorek taneczny będzie od 19 do początek.
Tak, zajebiście się można pobawić w kogutku. To jest w tej strefie C. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Danie obiadowe. Jajecznica 11 zł.
Numer 6!
Tu jajecznicę możesz zjeść z 4 jajek za 11 zł.
O.
To wcale niewielkie pieniądze. A takie danie obiadowe, no tam kosztowało, wziąłem schabowe rzędu 36 zł, czyli tam jeżeli chodzi o obiady, no to nie najgorzej. Ale jajecznicę, no to już się dawno nie spotkałem za takie pieniądze. Aj, widzicie, z kim ja muszę robić? To miał być poważny vlog. A nigdy nie jest. Z jej powodu.
Tu nie można powiedzieć, że to jest luksus jakiś, no.
Nie, luksus nie jest.
No nie, no toaleta od 8 do 9 się nie wykąpiecie, nie wysracie i w ogóle.
Ale to nie, ty, 14, 15 też. Ale powiem wam więcej i tam jest wiecznie brudno.
No, więc jest czyszczenie.
Ale dlaczego? Bo jest ten piach tutaj po prostu.
Jest piach, zależy gdzie się postawicie.
No.
No jest w większości ten piach. No kemping jest bardzo duży, także jak na dźwirzyno, to duży, bardzo duży.
Tak. Ale
Nie jest przyjemny, ale generalnie no jest takim kempingiem z lat 80. No, czego oczekujecie?
powiedzmy tak, to nie jest high standard, to jest taki, nie wiem, czy nawet pod medium, czyli taki pod średni standard bym to zaliczył, ale cena, słuchajcie, czyni cuda, bo 100 zł za dobę w dzisiejszych czasach to jest naprawdę niewielka kwota.
Nie wiem. No.
Chodź jeszcze tam przejdziemy, zobaczymy jak, o tam.
No ładnie jest, no jest las, są drzewka, wszystko czego chce.
Tak.
Nie postawić, nie ma parcel.
Nie ma parcel. Free zone, free zone po prostu.
Parcel nie ma. To sobie gdzie postawicie, tam sobie stoicie.
<clears throat> Ale co wam, ale poczekaj, przerwę tylko. Bo parawaning i słuchajcie.
Parawanik. Ja pierdzielę, nie wiem co tu się wydarzyło w tym Dźwirzynie, ale tu po prostu pierwszy raz się spotkałam z czymś takim.
Tak. Parawaning.
Wszędzie parawanik.
Wiesz, na czym to polega? Że po prostu ktoś sobie staje i po prostu sobie od razu sobie ogranicza teren, tak?
Wyznacza sobie jakąś parcelę, no.
Wyznacza sobie, sam sobie wyznacza parcelę.
I słuchajcie właśnie, to jest, no nie.
Także do Dźwirzyna bez parawanu nie przyjeżdżajcie.
To jest słabe, bo, ale zobacz, wszędzie to jest, wszędzie.
No. Wszędzie. To jest tu właśnie, to jest typowe właśnie w Dźwirzynie. No może tu w prawo pójdziemy teraz. Jest tutaj niedużo takich, powiedzmy, wybrukowanych czy wypłytowanych alejek. Jeszcze tak na szybkiego pokażę wam, jak tutaj toaleta wygląda. To też nie jest jakiś taki naprawdę wysoki i mega poziom, ale powiedzmy, no jest to poprawne, tak? My tutaj w żaden sposób tego nie hejtujemy, nie oceniamy, po prostu pokazujemy, jak jest naprawdę.
O. Także jest generalnie ok. Jak posprzątają, to jest czysto. Później niestety ludzie naniosą troszeczkę tego syfu i jest mniej czysto, ale jest ok po prostu. Także słuchajcie, generalnie jest ten kemping bardzo popularny. To, słuchajcie, tu jest praktycznie prawie po brzegi. To jest niedziela, a zobaczcie, ile tej ludzi jest. Co sądzisz o tym, Iza? Iza, co sądzisz o tym?
No jest okej. To tak.
Ja pierdolę, na serio?
No ale co mam ci powiedzieć? Jest okej.
It's alright. Także tutaj są też jakieś takie domki na wynajem, ale nie ma ich naprawdę za dużo. Także pamiętajcie, mimo takich tutaj, nie powiedzmy, mankamentów tego kempingu, nam się generalnie tutaj pobyt podobał.
Podoba chyba, nie?
Tak, podobał się.
Mi się wydaje, że tak, można dać łapkę w górę, bo mi się wydaje, że jednak jest fajnie.
No. Tak, damy łapkę w górę. Następnym razem po prostu jak będziemy przyjeżdżać, to weźmiemy swój parawan. Po prostu też się odgrodzimy, nie?
Słuchajcie, tu koniecznie, jak przyjeżdżacie, musicie mieć swój parawan.
<laughs> Tak. Tak.
To jest jakiś number one priorytet, żeby tutaj się...
Parawanik jest tutaj bardzo popularny. Tak, no zobaczcie, to co parcelka, widzicie? O, parawan, parawan. Parawan. To jest tutaj normalne. No, a my tutaj mamy przy samym właściwie, widzicie, płocie.
Właśnie.
No, jest las. Powiem wam, bardzo cicho było generalnie na tym kempingu.
Jakie mam buty?
O, i zobaczcie ten piach, ten po prostu piach. To jest masakra. Znaczy on teraz jak jest suchy, to jeszcze to w sumie nie ma z tym nic złego. Ale tylko jak on się namoczy deszczem, to jest takie błoto z tego. To jest masakra. No. Tutaj gościu wczoraj przyjechał, od razu rozstawił sobie parawanik. Widzicie koło nas. Także tym miłym akcentem żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!